Czy umowa o zakazie konkurencji w czasie trwania stosunku pracy może zawierać karę umowną? To jest jedno z pytań, na które Ci dzisiaj odpowiem. A odpowiedzi na te pytania mogą zadecydować o wyniku wielu spraw sądowych o złamanie zakazu konkurencji. Z tego krótkiego nagrania dowiesz się, po pierwsze, czy umowa o zakazie konkurencji w czasie trwania stosunku pracy może przewidywać karę umowną za złamanie zakazu? Po drugie, czy umowa o zakazie konkurencji po ustaniu stosunku pracy może taką karę przewidywać? I po trzecie, czy pracownik może żądać zmniejszenia kary umownej naliczonej za naruszenie zakazu konkurencji? A z opisu tego filmu dowiesz się, jak szybko umówić konsultacje prawne online w sprawie zakazu konkurencji. Temat pierwszy. Czy umowa o zakazie konkurencji w czasie trwania stosunku pracy może przewidywać karę umowną za złamanie zakazu? Nie, nie może. Odpowiedzialność pracownika za naruszenie zakazu konkurencji uregulowana jest wprost przepisami Kodeksu pracy. I to Kodeks pracy reguluje kwestię odszkodowania, jakiego pracodawca mógłby żądać od pracownika. Chcesz konkretny przepis? To artykuł 101 z indeksem 1, paragraf 2, który mówi: pracodawca, który poniósł szkodę wskutek naruszenia przez pracownika zakazu konkurencji przewidzianego w umowie, może dochodzić od pracownika wyrównania tej szkody na zasadach określonych w przepisach rozdziału 1 w dziale 5, czyli mamy wprost odwołanie do Kodeksu pracy. Pracownik za naruszenie zakazu konkurencji odpowiada na tych samych zasadach, co w przypadku naruszenia innych obowiązków wynikających ze stosunku pracy. A sądy przyjmują, że skoro tak, to nie można zastrzec w takiej lojalce kary umownej. Czyli umowa o zakazie konkurencji w czasie trwania stosunku pracy nie może zawierać kary umownej. Temat drugi. Czy umowa o zakazie konkurencji po ustaniu stosunku pracy może przewidywać karę umowną za złamanie zakazu konkurencji? Tak, może. W przypadku tej umowy odpowiedzialności pracownika nie regulują już przepisy Kodeksu pracy, a więc można sięgnąć głębiej i zabezpieczyć interesy pracodawcy poprzez zastrzeżenie kary umownej. W przypadku tej umowy nie mamy już odesłania do przepisów Kodeksu pracy regulujących odpowiedzialność pracownika za naruszenie obowiązków pracowniczych. Nie ma przeciwwskazań do tego, żeby karę umowną dodać do umowy o zakazie konkurencji po ustaniu stosunku pracy. Temat trzeci. Czy pracownik może żądać zmniejszenia kary umownej naliczonej za naruszenie zakazu konkurencji? Tak, żądanie zmniejszenia kary umownej nazywa się miarkowaniem. I jeśli już doszło do naruszenia zakazu konkurencji i sprawa trafi do sądu, to sąd może zmniejszyć karę umowną. Suchy przepis kodeksu cywilnego mówi, że jeżeli zobowiązanie zostało w znacznej części wykonane, dłużnik może żądać zmniejszenia kary umownej To samo dotyczy przypadku, gdy kara umowna jest rażąco wygórowana. Mamy więc dwie przesłanki miarkowania kary umownej. Wykonanie zobowiązania w znacznej części i rażące wygórowanie kary umownej. W przypadku lojalki wykonanie zobowiązania w znacznej części może się wiązać na przykład z tym, że przez przeważającą większość okresu zakazu były pracownik się jednak do tego zakazu stosował, co powoduje, że interes byłego pracodawcy został w znaczącej mierze zaspokojony. Co do rażącego wygórowania, to nie ma nigdzie jasno sprecyzowanych wytycznych wskazujących, kiedy kara jest rażąco wygórowana. Wpływ na taką ocenę ma wiele czynników związanych z konkretną sprawą, na przykład brak jakiejkolwiek szkody po stronie pracodawcy, czy dysproporcja między wysokością kary a odszkodowaniem, które pracownik otrzymał za stosowanie się do zakazu konkurencji. Na koniec zareklamuję się. W opisie tego filmu znajdziesz linki, dzięki którym w szybki sposób możesz umówić ze mną konsultację online. I w równie szybki sposób możesz kupić wzory umów o zakazie konkurencji oraz poradnik, w którym odpowiadam na 50 pytań dotyczących zakazu konkurencji. Sprawdź opis, kliknij w linki, które prowadzą bezpośrednio do e-konsultacji, wzorów umów i do poradnika. Chcesz wiedzieć więcej? Zasubskrybuj mój kanał.